No jedź! Kur...
God damn it, my ride!
Eee, to nie ja. Nic nie widział. Nie odzywamy się. <laughs> Czy pani w porządku z panią?
Oh, fuck!
Halo? W porządku z panią?
No!
Czemu nie mogę jej...
You piece of... Oh my god!
O co chodzi, Igor? O, teraz wyrzuciłem dopiero.
Damn it!
Czy pani w porządku z panią? Wszystko tak? W porządku? Gdzie pani idzie? Halo, niech pani samochód zabierze.
Yeah, whatever.
To ja pani przeparkuję, dobrze. Co ona robi, ty? Że przyparkuję samochód jej tylko. Dobra, ona nie przypisała stoi. Ja się, ja się wbiłem za niego. <laughs> Jaki frajer, ty.
Patrzycie czasem na kogoś i myślicie, co tam mu siedzi w głowie?
Jak jeszcze raz mnie wysadzisz, to jesteś frajerem.
A i tu jest na przykład dwukierunkowy, ten, dwukierunkowa, co ja będę, tu jest ten. Zakaz, muszę się zatrzymać. Ustąpić pierwszeństwa i jedziemy.
Tak.
O, to jest Igor ten, stop, tu, tu muszę się zatrzymać. Tu jest generalnie dziura w drodze, nie? To jest oznaczone. Jest tak, wymijanie, czyli jest omijanie, wymijanie i wyprzedzanie, chyba tak. To jest, kurwa, dam mu zęby wyminę, nie? Wysiadaj! Ja cię kurwa nauczę. <laughs> Zaraz porysuję, porysuję. O ty cwe, zatrzy... Goń go, goń go. A, dojechany. E, tak miało być. Patrz pan teraz, patrz. O, <laughs>